Zdecydowałem się o napisanie zawiadomienia o możliwości popełnienia przestępstwa, w którym zarzucam moim przełożonym nadużycie uprawnień poprzez stosowanie nielegalnych, wykraczających poza prawo polskie działań, decyzji czy zaniechań. W tym zawiadomieniu zawarłem wszystkie budzące wątpliwości kwestie, na które natrafiłem. Nie jest to cała działalność jednostki, jest to tylko to, o co się otarłem. Zdarzył się przypadek w brygadzie, w tym samym garnizonie, w dwudziestej pierwszej brygadzie umarł żołnierz, prawdopodobnie po przyjęciu szczepionki. Dzień później dotarła do mnie korespondencja, abym przesłał anulację punktów, w których żołnierze zostali powołani do pełnienia służby celem zaszczepienia. Mieliśmy zmienić po prostu punkt, treść, tytuł, że nie celem szczepienia, tylko celem pełnienia służby, a to, że pojechał w trakcie pełnienia służby, to nie był tam kierowany, tylko sam chciał. Oczywiście nie zgodziłem się na to, czyli
To znaczy był pan, był pan post factum nakłaniany do tego, żeby zmienić wstecznie dokumentację sprawy.
punkt w rozkazie dowódcy brygady. Czyli rozkaz przeszedł, został podpisany przez dowódcę jednostki wojskowej. Ja miałem dokonać anulacji, jakbym się pomylił.
Kto pana nakłaniał do takiej czynności mającej znamiona fałszowania dokumentów?
Korespondencja wyszła z sekcji personalnej brygady, ale została wysłana do wiadomości dowódcy i zastępcy. Dodatkowo żołnierzom rzeczywiście nie są przyznawane miejsca na kursach. Żołnierz składa wniosek o przyjęcie na kurs podoficerski obrony terytorialnej, dostaje zgodę bezpośrednich przełożonych, trafia to do obiegu elektronicznego, do systemu. Przeczytam adnotację pod wnioskiem. Dowódco, sprawdziłem w systemie ewidencji wojskowej online i wyszło, że żołnierz zdeklarowany na odmowę szczepień. Proszę o decyzję, czy odmawiamy przyjęcia na kurs.
Z tego wynika całkiem bezpośrednio, że jest w Wojsku Polskim prowadzona ewidencja żołnierzy, którzy przyjęli i żołnierzy, którzy nie przyjęli
Dokładniej.
propozycji udziału w tym eksperymencie medycznym.
Przy numerze PESEL, przy imieniu i nazwisku, rubryki, kiedy przyjął pierwszą dawkę szczepionki, kiedy przyjął drugą dawkę szczepionki, czy przyjął ją w podmiocie prywatnym, czy w resorcie obrony narodowej. To też moje zapytanie, dlaczego są takie informacje przetwarzane, jeżeli ja osobiście nie wyraziłem zgody? Odpowiedź dowódcy. Oczywiście odmawiamy. Panowie, czy otrzymaliście pismo dyrektora Brańki? Ja mam dopiero na moim poziomie wychwytywać takie lapsusy? No chyba że obydwaj mają udokumentowane medyczne przeciwwskazania. To inna bajka. Ale jak płaska ziemia, to będę się gniewał.
Na jakie pismo powołuje się tutaj gniewny przełożony?
Wychodzi na to, że na pismo dyrektora Departamentu Kadr grudniowe.
To grudniowe pismo, to, które Obiło się jakimś niezbyt głośnym echem, ponieważ nie ma, to właśnie ważne, zaakcentujmy to, nie ma to pismo charakteru rozkazu.
Ponieważ nie jest rozkazem.
I chciałbym pana o to wyraźnie zapytać i proszę o, o jednoznaczną odpowiedź. Czy kiedykolwiek w tej sprawie wydano panu rozkaz?
Od tego zacząłem. Pierwszy rozkaz, który mi przyszedł, który trafił w moje ręce i wytyczne, które powodują dyskryminację, zmuszają do określonego zachowania i mogą spowodować średni i lekki uszczerbek na zdrowiu. No i stąd moja reakcja prawie że natychmiastowa. Gdybym nie był dowódcą kompanii, możliwe, że cały czas bym unikał, cały czas bym się gdzieś chował, nie miałbym podwładnych, albo miałbym jednego. Tutaj stanąłem po stronie podwładnych.
Ilu ma pan podwładnych? Iloma żołnierzami pan dowodzi?
Aktualnie fizycznie około setki. Próby wymuszenia zaszczepienia są również na pracownikach resortu Obrony Narodowej. To jest korespondencja do pracowników resortu Obrony Narodowej. Szanowni Państwo, obserwując rozluźnienie, jakie panuje od jakiegoś czasu, można by odnieść wrażenie, że wszyscy w brygadzie są już przynajmniej po jednej dawce. Niestety tak nie jest. Stan obecny jest następujący. Na pięćdziesięciu pracowników zatrudnionych w jednostce wojskowej zaszczepionych jest jedynie siedemnaście, z czego drugą dawką tylko dziewięć. W maju zaszczepiło się tylko dwie osoby. Proszę zatem Państwa o jasną informację, decyzję, czy zamierzacie Państwo realizować szczepienia, czy czekamy wspólnie na czwartą falę epidemii. Tak czy inaczej, proszę mieć świadomość, że osoby niezaszczepione stwarzają zdecydowanie większe zagrożenie dla pozostałych. Tutaj odpowiedź dowódcy, czy tak jakby dopowiedzenie. Szczerze zachęcam do zdeklarowania się, po której stronie barykady stoicie.
A więc w Wojsku Polskim dostrzega ktoś, a może sam wznosi barykadę i dzieli żołnierzy Wojska Polskiego, tych, którzy składali tę samą przysięgę, podlegają temu samemu prawu konstytucyjnemu, ustawowemu, znają ten sam regulamin, dzieli tych żołnierzy na dwie grupy. Grupy niezdefiniowane ani konstytucyjnie, ani ustawowo, ani regulaminowo.
Skąd w jednostce wiadomo, który żołnierz się zaszczepił, a który nie? Czy to jest w ramach wojska szczepienie i te informacje są udostępniane, czy są wymagane zaświadczenia?
Panie poruczniku.
Na dowódców kompanii spadło zadanie, żeby ewidencjonować, pobierać takie dane od żołnierzy, jeżeli zaszczepili się prywatnie. Żołnierze zgłaszali się do swoich dowódców kompanii i na tej podstawie było to wrzucane w system. Między innymi tutaj była moja pierwsza bitwa z dowódcą brygady, bo wyraziłem swoją opinię, w której Zawarłem, że nie zbieram od żołnierzy medycznych danych wrażliwych. I też nie spotkało się to z żadną, z żadnym postępowaniem dyscyplinarnym, bo jako tako nie było podstawy, żeby ten rozkaz wydać. Żołnierzom, którzy się do mnie zgłaszali, mówiłem, dlaczego pan, pani mi to mówi, ja tego nie potrzebuję. Jeżeli napisze mi pani, pan, żebym taką informację przekazał do systemu ewidencji wojskowej, to ja ją przekażę, ale zaznaczam, że nie wiem, co się będzie dalej z tą informacją działo. No jak widać, czy jak już się przekonaliśmy, nawet jeżeli ktoś nie wyraził zgody na przetwarzanie takiej informacji, to informacja w systemie jest, że się nie zaszczepił i już mam konsekwencje służbowe z tego powodu.
Rozumiem, że nie istnieje formalny rozkaz albo formalna procedura, wedle której formalnie rzecz biorąc żołnierze są zobowiązani do ujawnienia swojego zaszczepienia albo niezaszczepienia. Formalnie rzecz biorąc.
Nie znam.
Czyli formalnie rzecz biorąc wojskowi nie wiedzą, kto jest zaszczepiony, a kto nie, bo mogą być ludzie, którzy są, a na przykład po prostu zgodnie z, z, z brakiem obowiązku nie zgłosili tego, teoretycznie rzecz biorąc.
Teoretycznie, ogólnie każda taka informacja jest w obiegu.
Rozumiem.
Na każdym szczeblu praktycznie wiemy, kto jest zaszczepiony, kto nie jest zaszczepiony. Służy to między innymi do wykonywania tych testów przed szkoleniem, dopuszczaniem do szkolenia.
Pytanie dołączające. Panie poruczniku, czy może zaistnieć sytuacja, że żołnierz czy oficer uczestniczy w kursie, a omija go pytanie o szczepienie?
Nie wiem, ale z dokumentów, które przedstawiłem, wynika, że takie osoby są wykluczane już na poziomie kwalifikacji do kursu.
Więc jeszcze raz podsumujmy to. Nie ma tego oczywiście w Konstytucji, to jasne. <laughs> Nie ma tego w ustawie, która reguluje funkcjonowanie Ministerstwa Obrony Narodowej, Wojska Polskiego i nie ma tego w regulaminie Wojska Polskiego i nie ma tego na liście szczepień obowiązkowych zatwierdzanej, aktualizowanej periodycznie przez Głównego Inspektora Sanitarnego Wojska Polskiego. Mamy zatem coś, czego nie ma. <laughs> Nie ma, a jednak powstaje barykada, a jednak dzieli się żołnierzy na dwie kategorie, nieregulaminowe kategorie zaszczepionych, niezaszczepionych. Panie poruczniku, czy jest coś, co w tej swojej wypowiedzi chciałby pan jeszcze dodać?
Tak, ogólnie okazuje się, że żołnierze niezaszczepieni, już się ich usuwa. Nie przedłuża im się kontraktów, bo to jest moim zdaniem jakieś rozmycie odpowiedzialności. Nie ma de facto żadnego polecenia, ale idziemy w jednym kierunku. Odpowiedzialność się rozmywa i wydaje się, że spada na najniższy szczebel. Procent zaszczepienia w pododdziale można uzyskać nie tylko tym, że się żołnierzy wyszczepi, Ale można wyrzucić tych niezaszczepionych. Przyjechałem tutaj prywatnie, na dniu wolnym, żeby zdać sprawę. Wyczerpałem drogę służbową, nie wiem, co mogę dalej zrobić. Ogólnie znakomita większość oficerów nie widzi tutaj problemu, nie widzi albo unika w swojej głowie odpowiedzi na pytanie, czy to jest zgodne z konstytucją. Jaki dają przykład? Jak mógłbym ich naśladować? Czyli ideałem teraz żołnierza jest wykonywanie rozkazów na ślepo, wbrew obywatelom? No ja jednak będę stał po stronie obywateli. Na tym chciałem skończyć. Wszystkie dokumenty, które przyniosłem, chciałbym tutaj zostawić, załączyć. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie poruczniku. Bardzo dziękuję. Te dokumenty załączamy do protokołu naszego posiedzenia. Jeśli pańscy koledzy przełożeni nie widzą tego problemu, to ja go tutaj pokrótce sformatuję. Szanowni Państwo, jeśli można w Wojsku Polskim nieformalnym naciskiem wyegzekwować od żołnierza takie czy inne działanie lub zaniechanie w jednej kwestii, to może potem nasuną się inne kwestie, już nie dotyczące stanu zdrowia, ale dotyczące na przykład misji bojowych. Jeśli jedną rzecz zrobi żołnierz nie na rozkaz, bez podstawy prawnej, poza ustawowo, poza regulaminowo, to dlaczego potem nie miałby uczynić drugiej, trzeciej? Przełożony, zapytany przez żołnierza, czy wydaje mu rozkaz, oczywiście uchyla się od wydania rozkazu. I otóż ten strzelec mówi do mnie, jeśli dzisiaj nieformalną presją usiłuje się nakłonić mnie do takiej prostej i dla niektórych nieznaczącej czynności, jak poddanie się zabiegowi medycznemu o tym charakterze, to może jutro również nieformalnie będzie ktoś próbował wyegzekwować ode mnie zwrócenie lunety mojej broni w tym czy innym kierunku. I myślę, że zasadne jest patrzenie na te problemy właśnie w ten sposób. Nie wolno infekować służby wojskowej ani żadnej innej służby państwowej, mundurowej czy cywilnej uznaniowością, nieformalnym naciskiem. Bo jeżeli w tej sprawie przyjmiemy te reguły gry, to, to wtedy obowiązuje już tylko jedno. Siła, dyktat, autorytet personalny, nacisk z góry, ale przestaje obowiązywać prawo.